Dlatego Kasper dotarł do tej piłki.
Hiena, Błoński i 2-0!
Uwaga teraz, uwaga, druga szansa! I 2-0! Tutaj troszkę przyjęcie i znowu teraz Maciej Turski!
Panie. Hiena i gol! Ande jest sam na sam i ależ to był <laughs> piękny wyrzut praktycznie przez całe boisko i gol!
Nie ma! Jest! Karza, tak się tak nie stało. Oraz oczywiście jego kompan walczą tutaj w obronie.
I zobaczmy, bramka i Bomba, Zakrzep jednak dobiegł do piłki pierwszy, uderzenie i bramka!
Zobaczmy właśnie. I bramka, rykoszet sprawia, że bramka wpada. No.
Fajniejsze w tej rywalizacji jest to, że możemy
Gol! Kuba Nowaczkiewicz zdobywa pierwszego gola.
odegrać ją do jednego z partnerów, konkretnie do Ostrego, ale już kontynuacja
Ostry zabawił się z Tyburskim, z Kubańczykiem. Czy strzeli? Położył bramkarza, położył Meduzę i zatrzymał go Wojtek Gola jak prawdziwy kapitan. Gol!
Ale gol!
Jednak! Wow, co to była za... Meduza próbował go przepchnąć z para, ale to Ostry będzie przy piłce i gol!
Podał tak naprawdę piłkę do Ostrego. Wyrzuty jego są bardzo inteligentne. Stara się zauważyć wolne przestrzenie i tak je właśnie, tak wyrzuca piłki. Bardzo dobrze teraz Ostry.
I przejmuje Ostry. Czy się uda? Gol! Pustek i zwykły kibic, więc dbają o defensywę. Oni wiedzą, co mają robić. Ostry, podanie i gol! Chodzi dziewczyny, przechodzi Czara, uderza i bramka! No.
I czy tak to będzie? No ależ teraz podanie Wiśni.
I Piedras będzie miał sam na sam, ale pięknie!
O! Przepiękna.
do formatu 6 na 6.
O!
Bawią, był to Patec.
Fantastyczna interwencja, naprawdę.
Nieco ta piłka odskoczyła Ostremu, ale Patec doskonale
O, ależ bramka!
Pięknie, ale wsadzi!
atakowali większą grupą zawodników, ale już w jego miejsce wrócił Trąba.
Ależ teraz zagranie Bero! Niewiele!
I gol!
Zobaczmy, Justek zdecyduje się na uderzenie pada!
Gol! Co to był za strzał?
Nie wie tego nawet strzelec tej bramki!
Geometria tego boiska pozwala na takie zagrania. Justek wykorzystuje bandę, wychodzą na prowadzenie.
Co to było? Zobaczmy, jemu kompletnie zeszło i piłka idealnie odbiła się od eliptycznego boiska. Proszę zobaczyć. I